Ja nigdy adresu nie podałem, chociaż kiedyś podałem. Chociaż.
No, a może powiesz coś e, o sobie?
Ja zostaję prezydentem. O kurwa. To będzie kurwa, będzie was grubsza afera, kurwa. Ja jestem normalnym polskim chłopem i jestem prezydentem i mogę zostać prezydentem drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. I za chwilę będzie czwarte i dziesiąte w przyszłym roku. Ja nie będę kurwa siebie taktować, ale na podstawie nowego artykułu, że paragraf mówi czterdzieści, czterdzieści cztery punkt trzeci. Jeżeli cokolwiek obraża pod moim nazwiskiem osób personelów szpitala publicznego, czy co, na policji, czy ktoś, mandat w wysokości miliarda złotych.